Cześć, idzie powoli wiosna, mamy już marzec tak naprawdę, już będzie za niedługo połowa marca. Szaleje koronawirus, co po prostu jest straszne i niestety za dobrze to nie wróży, bo jest go coraz więcej, ale nie o tym chciałem dziś z Wami porozmawiać. Chciałem porozmawiać przede wszystkim o porządkach. O porządkach, uwaga, w ogrodzie i na tarasie i o porządkach na naszej głowie. A dlaczego o tym mówię? Już do tego przechodzę. Na pewno pamiętasz czas, kiedy byłem w Holandii i niestety moje włosy zaczęły mi po prostu strasznie wypadać. Działo się to za zasługą tego, że w szklarniach były stosowane różne środki ochrony roślin, nawozy, które były rozpylane podczas kiedy my pracowaliśmy. I niestety odbiło się to trochę i na moim zdrowiu, i na kondycji moich włosów i skóry niestety, przez co strasznie z tego powodu ubolewałem. A wiecie czemu? Bo podczas kąpieli, robiąc taki ruch ręką, wyciągałem bardzo dużo włosów. Normalnie mi te włosy wypadały i tutaj z boku było to najbardziej widoczne, bo były strasznie rzadkie. Wiecie, o co chodzi. Po prostu nie było ich tak, jak jest ich teraz, a to po prostu przez to, że wszystkie włosy mi zaczęły wypadać z niewiadomych przyczyn oczywiście. Sądzę, że to przez te nawozy, natomiast teraz już pozbyłem się tego problemu z głowy dosłownie. I co Wam chcę powiedzieć, że zacząłem używać pewnych produktów, przez które, no zresztą widzicie, no nie da się ukryć, że te włosy są w tym momencie genialne. Są po prostu rewelacyjne. No nie ukrywam tego, a jeżeli coś jest dobrej jakości i po prostu można to nabyć za fajną cenę i przede wszystkim coś, co działa, to ja Wam to polecę. Uwaga, to nie jest żaden film sponsorowany. Nikt mi nie zapłacił za to, żebym Wam pokazywał te produkty. Nikt, kompletnie nikt. Ale postanowiłem, że Wam pokażę, ponieważ uważam, że jeżeli coś działa, to dlaczego ja mam nie podpisać się tym moim nazwiskiem? Skoro produkt działa, zobaczcie, jest to marka Monat. Ja wiem, że może nie znacie tej marki, jeżeli znacie, to super i napiszcie mi, czy używałyście tej marki, używaliście. Marka Monat jest to marka, która jest marką amerykańską. Bazuje tutaj przede wszystkim na składnikach naturalnych, na wyciągach naturalnych. Nie jest testowana na zwierzętach i produkty poszczególne również nie są testowane na zwierzętach. To jest taki plus, dla której ta marka mnie przekonuje. W składzie tych produktów nie znajdziemy, broń Bóg, żadnych parabenów, żadnych konserwantów, żadnych sztucznych zapychaczy typu silikony, które będą nam dawały tylko efekt, że te włosy są cudowne. Nie znajdziesz tam żadnej z tej po prostu szkodliwej listy tych produktów, tylko same dobre produkty tak naprawdę i skuteczne przede wszystkim. Dlaczego Ci o tym mówię? Dlatego, że zapraszam Cię do mojej grupy, która będzie nazywała się, albo właściwie już się nazywa, Zadbaj o Twoje włosy z rodzynkiem. Tak się nazywa grupa, więc na fejsie możecie sobie ją wyszukać. Na Facebooku jest to grupa zamknięta, więc po prostu napiszcie mi to, ja Was z wielką chęcią dodam na y, tę grupę i zobaczycie, jak moje włosy po prostu się mm, zmieniły, albo się będą zmieniać tak naprawdę, bo y, no sami widzicie, już są fajne, ale po prostu nie chwalę dnia przed zachodem słońca. Wszystko zobaczymy tak naprawdę, jak te włosy będą się za jakiś czas zmieniać. Więc przypominam nazwę grupy jeszcze raz. Jaka była? Kto pamięta? Zadbaj o Twoje włosy z rodzynkiem. Tak się będzie nazywać grupa. Yy, dlaczego rodzynkiem? Bo jestem jedynym tak naprawdę rodzynkiem wśród tych wszystkich kobiet, które to będą po prostu pokazywać te efekty, jak to działa. No i postanowiłem, że ja w to również wchodzę, bo produkt jest rewelacyjny, a jeżeli coś jest dobre i warte uwagi, to ja Wam to polecę. Ale zobaczycie sami, jak to będzie działać. Działać, no i jak to będzie przede wszystkim wyglądać u nas na y, tych włosach, te wszystkie zmiany. I wtedy sami zobaczycie tak naprawdę, czy produkt jest wart uwagi. Więc najpierw chcę Wam przedstawiać te produkty, żebyście sobie mogły zobaczyć, czy to tak naprawdę działa. Czy działa u mnie. A podkreślam, używam tylko tego. Tylko tej jednej marki, bazując sobie na dwóch produktach tak naprawdę. Dwóch, no trzech produktach. I to jest tyle. Gdzie włosy poprawiły się rewelacyjnie i zaczęły rosnąć, zaczęły się zagęszczać. Jeszcze tutaj miejscowo gdzieś widać, że one nie są tak super zagęszczone, ale już idzie wszystko w lepszym kierunku. Także zapraszam do grupy i za niedługo będzie już następny film z, uwaga, uwaga, skąd? Tam, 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 z tarasu. Wiem, że nie widać, ale właśnie stamtąd. I zobaczycie sobie, co się tak naprawdę dzieje w tarasie. W tarasie, na tarasie i tak dalej. Więc zapraszam, tymczasem zapraszam do grupy. Powtarzam jeszcze raz nazwę grupy. Zapomniałem, jaka jest. Nie no, żartuję. Nie zapomniałem. Zadbaj o Twoje włosy z rodzynkiem. Więc tam zapraszam, chętnie Was dodam. Będziemy się dobrze bawić. Więc do miłego, do zobaczenia.